Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj symbol chemiczny pierwiastka z drugiego okresu, który ma A. Najmniejszą energię jonizacji. Przypominam przede wszystkim, że okres, czyli patrzymy poziomo. Najmniejszą energię jonizacji ma lit. No to wiadomo, największą energię jonizacji będzie miał neon. Natomiast najwyższą elektroujemność to musimy spojrzeć na cały wiersz i widzimy, że będzie to fluor, bo ma 4,0. Podsumowując, wraz ze wzrostem liczby atomowej w grupie maleje energia jonizacji, natomiast wraz ze wzrostem liczby atomowej w okresie rośnie nam energia jonizacji i rośnie nam elektroujemność. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.